Cześć kochani, witam się z Wami o godzinie 6:20. Idziemy do pracy, dzisiaj dzień ze mną. Chciałabym Wam pokazać, jak wygląda mój taki zazwyczaj standardowy dzień, chociaż dzisiaj troszeczkę będzie inaczej wyglądał, ale no lecimy na razie do pracy. Na szczęście już teraz z rana jest troszeczkę jaśniej, więc no, można coś nagrywać. Lecimy najpierw do Lidla, po zakupy, po coś na śniadanko do pracy, no i zabieram Was do szpitala. Słuchajcie, też zastanawiam się ogólnie, jak to jest u Was, bo ja pomimo tego, że bardzo długo już wstaję o 6 rano, to jakoś nie jestem w stanie się do tego przyzwyczaić i tak niby często właśnie się mówi, że jak się codziennie taką rutynę wprowadzi, systematyczność, to właśnie będzie lepiej, ale nie wiem, jakoś tak mimo tego, że się kładę dosyć szybko spać, to i tak ta 6 rano jest taka średnia do wstawania. Chociaż no nie jest źle, ale mimo wszystko nie jestem jakoś super wypoczęta czy przyzwyczajona do tego wstawania, więc jestem właśnie ciekawa, czy wy jesteście w stanie się w końcu przyzwyczaić do jakiejś godziny, o której wstajecie, czy niekoniecznie i też to jest dla was ciężkie w tygodniu. No dobrze, to zabieram was ze sobą do Lidla, zrobimy jakieś szybkie zakupy, bo jakoś weekend szybko zleciał i szczerze mówiąc nie robiłam żadnych większych zakupów, więc teraz zrobimy zakupki, coś na śniadanie, na jakąś przerwę właśnie w pracy, no i lecimy już do szpitala.
Vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Jestem w szoku, powiem Wam, że jest naprawdę tak jasno, bo jeszcze w tamtym tygodniu nie byłam w stanie nic nagrać z rana, tak jak zawsze staram się coś na Instagram nagrać, pod dzieciaczki, tak po prostu teraz z rana to jest masakra, ale widzę, że dzisiaj już jest fajnie, także cieszę się. Na miłe przywitanie już oczywiście zdążyłam dostać mały ochrzan ochroniarza, że nie miałam maseczki, ale kurczę, jak wchodzę do szpitala, to jest tak ciężko z tą czapką, z szalikiem, szybko, żeby tą maskę założyć, więc zawsze się odbijam identyfikatorem, na spokojnie wtedy się ubieram, no ale nie zawsze mi się to uda, bo oczywiście czasem już ochroniarz to zauważy. No ale można na chwilę ściągnąć, przebieramy się i śniadanko. Już jestem przebrana. W pracowni jest dosyć chłodno, w sensie może nie chłodno, ale jednak zawsze wolę mieć polarek narzucony. No i co? Nie mam za wiele tutaj Wam do pokazywania, bo na razie jeszcze mamy remont, więc tutaj pełno jest też kartonów, ale pracuję w pracowni EMG, wykonuję badania elektromiograficzne, elektroneurograficzne. Kiedyś może Wam coś więcej o tym opowiem. No i widzimy się później.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Jeszcze miałam Wam pokazać, jakie mamy super buty w pracy, które dostajemy. Słuchajcie, może tak Wam to pokażę, słuchajcie. Ciężko powiedzieć, czy to Gucci. No nie wiem, jak myślicie. Ale są naprawdę wygodne, mają bardzo fajne wkładki, więc też noga się tak nie poci, a jednak w pracy cały czas w takim obuwiu, przy takim aktywnej pracy, no to rzeczywiście ta noga często się pociła, więc naprawdę są o dziwo fajne. Może nie wyglądają, ale są ok. Jestem już znowu w aucie po pracy, także lecę dalej. Dzisiaj nie mam akurat wizyt domowych, więc lecę odwiedzić moje dziewczynki, trochę się z nimi pobawić, spędzić z nimi czas. Także może też uda mi się coś nagrać z nimi, ale zobaczymy, no bo wiadomo jak to z dziećmi, ogólnie jedno wielkie szaleństwo. No pięknie. O, chłopczyka. Ale ładnie, naokoło. Uwaga, żebyś się nie przekręciła. Nie, drugą. Tu o.
Koj.
Tak.
Koj.
Sky jest.
Tu. Koj.
O, i układamy, tak?
Koj. Zobaczcie.
Tak. Słuchajcie, kochani, jest już kolejny dzień. Ja właśnie wracam z pracy, pięknie słoneczko świeci, ale korzystając z chwili, chciałabym w międzyczasie, między takimi zwykłymi rzeczami, polecić Wam coś, co naprawdę jest warte uwagi, szczególnie jak jesteście rodzicami, zastanawiacie się, w jaki sposób możecie też kreatywnie spędzić czas ze swoim dzieckiem i szukacie czegoś, co też trochę urozmaici takie zwykłą codzienną zabawę, to słuchajcie, mam dla Was super rozwiązanie. Jest to taka piłka, którą dosłownie możecie zamówić wszędzie. Bardzo często jest, nie wiem, w Pepco, w Action, czy na Allegro nawet dostępna. Istotnym faktem jest to, że ma kolce. One są oczywiście mięciutkie, ale po prostu chodzi o to, że te kolce ułatwiają chwytanie tej piłki. Nie jest ona tak ciężko, taka właśnie ciężka do chwytu jak takie zwykłe piłki bez tych kolców. A muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ta piłka jest ze mną zawsze, na każdej wizycie. Oczywiście ja ją wykorzystuję do terapii, do ćwiczeń z maluchami, ale Wy możecie fajnie ją też w takiej zwykłej, codziennej zabawie wykorzystać. Dziecko bardzo fajnie rozwija się dzięki właśnie wykorzystywaniu takiej piłki, chociażby dlatego, że na przykład w leżeniu na plecach Bardzo chętnie chwyta taką piłkę obiema rączkami, obiema nóżkami, dzięki temu bardzo mocno aktywuje właśnie brzuszek, dzięki temu też ćwiczy symetrię. Jest też to fajne przygotowanie do obrotów, bo dziecko właśnie chwytając taką piłkę nad sobą możemy w bardzo łatwy sposób obracać na jedną, na drugą stronę, na jeden bok, na drugi bok, więc naprawdę ta piłka super się sprawdza. Dziecko jak zaczyna raczkować, przemieszczać się, to też fajnie tą piłką zachęcić dziecko jeszcze bardziej właśnie do tego, aby jeszcze bardziej zaczęło to robić, właśnie przemieszczać się w różnym kierunku. Jak dziecko zaczyna pivotować, czyli właśnie takie obroty wokół własnej osi robić, to też super, jeśli widzimy, że na przykład dziecko chętniej w jedną stronę tylko wykonuje te pivoty, to też super taką piłką zachęcić dziecko w drugą stronę. No i też fajne to są doświadczenia sensoryczne, bodźcowanie rączek, nóg, tak naprawdę każdej części ciała, bo nawet jeśli taką piłeczkę do brzuszka dziecko sobie przyłoży, to też fajnie odczuwa właśnie te miękkie kolce, ale jednak jest to coś innego niż na przykład dotyk mamy, czy po prostu podłoga, czy mata, więc przy okazji po prostu jak mam chwilę, to też chciałam Wam to polecić, bo często się zastanawiacie, w jaki sposób możecie urozmaicić sobie takie codzienne funkcjonowanie z Waszym dzieckiem, no to myślę, że taka piłka super się sprawdzi.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need Are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I
Dzisiejszy dzień, kochani, wyglądał właśnie tak. Ja Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas ze mną. Postaram się nagrać niedługo jakiś nowy film, w którym może pokażę troszeczkę inny dzień, ale tak wygląda moja pielęgnacja od rana do wieczora i to, jak spędzam czas. Także życzę Wam miłego oglądania i do zobaczenia niedługo.